Moim celem nie jest praca nad skutecznością. dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego typu grup sygnałowych nie zarabia. Jeśli tam jest poruszany w tytule informacja o skuteczności, to robisz tak zwany krzyżyk i mówisz no, no way. Nie ma takiej strategii jak strategia z stuprocentową skutecznością. Paweł, uczę się strategii, wszystko wychodzi dobrze. Zagrania, scenariusze, ale wiesz, czasami są te cholerne straty, dlatego szukam takiej strategii, która będzie miała najlepszą skuteczność. No idealnie, jeżeli będzie miała skuteczność powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent, to będzie super. To jest coś, co chciałbym powiedzieć, że dotyczy, myślę, każdego, kto wchodzi w rynek, kto zaczyna się uczyć, yy, dlatego że no nie mamy informacji i bardzo często przeglądamy różnego rodzaju oferty, czy też nawet jesteśmy atakowani trochę marketingowo, czyli wyświetlają nam się reklamy, gdzie no widzimy, że to coś, te działanie ma stuprocentową skuteczność, no i w związku z tym, jeżeli <laughs> będziesz to robić, no jeżeli to ma stuprocentową skuteczność, to u Ciebie na sto procent te efekty będą takie, a nie inne. Bierze się to, moi drodzy, z tego, że my jako ludzie, ja również, ja również przez to przechodziłem, chcę też powiedzieć, ok, żeby nie było, że ja się wybielam albo że jestem, nie wiem, inny. Ja też zaczynałem i też zdobywałem wiedzę, też zdobywałem informacje, też szukałem strategii, też dopracowywałem coś. No i miałem oczekiwanie, że będę miał skuteczność na poziomie, wiecie o co chodzi, sto procent. No przecież nie, na pewno jest taki system, taki mechanizm, który daje tą stuprocentową skuteczność i jeżeli ktoś tego nie odkrył jeszcze, to ja będę tą osobą, bo ja jestem mądry, ja jestem sprytny, ja nie jestem tam chciwy, ja nie jestem emocjonalny, jestem poukładany, jestem inteligentny. Ja ogarniam takie rzeczy i na pewno znajdę ten mechanizm, połączę te kropki. Jak już je połączę, no to prosta droga do tego, żebym był milionerem. No to tak trochę, trochę spłacam. Eee, czy spłycam? Eee, chyba lepiej spłycam, nie spłacam. Nic nie spłacam. Dzisiaj ze swojej perspektywy mogę powiedzieć, że daleko mi do stuprocentowej skuteczności i powiem szczerze, już od wielu lat nie jest to w ogóle moim celem. Moim celem nie jest praca nad skutecznością. Nie ma to większego sensu. Jest to element, który no niestety Pojawia się w materiałach marketingowych, ja chcę powiedzieć, to jest takie kreatywne podejście do prezentowania wyników, do mówienia właśnie o tym, że ja jestem skutecznym traderem, dlatego że po drugiej stronie są osoby, które nie mają wiedzy, nie mają informacji i no, dostają informację taką, no on jest w osiemdziesięciu, czy w dziewięćdziesięciu, czy w stu, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach skuteczny. No to super, to zajebiście, to znaczy, że rzadko kiedy się myli. Jak to jest, że na różnego rodzaju grupach sygnałowych, o kryptowalutach, o N F T, forexowych, futuresowych, o złocie, o ropie i tak dalej, i tak dalej. Jak to jest, że te grupy mają, no tyle zarabiają? I mało tego, wielu z nas, wielu z was przez te różnego rodzaju grupy sygnałowe przechodzi. Niestety pojawia się taka prezentacja wynikowa, wynikowa typowa w pipsach, wyrażana w pipsach. Ja uwielbiam tego typu, yy, nazwijmy to grupy, które tylko i wyłącznie komunikują, że yy, nie wiem, w danym tygodniu zarobiliśmy tysiąc pipsów, pięćset pipsów, siedemdziesiąt pipsów, sto i tak dalej, i tak dalej. Ale chcę powiedzieć, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego typu grup sygnałowych nie zarabia. Mało tego, jeżeli masz zainteresowania rynkiem forex, to na sto procent jesteś bombardowany, jesteś bombardowana reklamami wszelkiego rodzaju wskaźnikach, czy wskaźnikami do platformy, wskaźnik, który ma super skuteczność. Jakiś robot tradingowy, który ma super skuteczność, jakiś system, który ma super skuteczność. Na sto procent jesteś tym bombardowany. I jeśli tam jest poruszany w tytule informacja o skuteczności, to robisz tak zwany krzyżyk i mówisz no, no way. I uwaga, ja to mówię na podstawie swoich doświadczeń, na podstawie tego, że obserwuję rynek, tego, co się tworzy, tego, co jest prezentowane, tego, co jest dostarczane. Sam wielokrotnie dostaję wszelkiego rodzaju maile, oferty, piszą do mnie twórcy różnych właśnie wskaźników, robotów, słuchaj, bo mam super, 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 sprawdź to i tak dalej, i tak dalej. I ja wielokrotnie testuję, ale ja dzisiaj sobie mogę na to pozwolić, żeby czasami za coś zapłacić, czasami ktoś, nazwijmy to po znajomości, mi coś tam podaje. Mogę sobie na to pozwolić, bo mam pewnego rodzaju zaplecze, mam pewnego rodzaju doświadczenia, no więc yy, trochę inna sytuacja. Dlaczego w zasadzie my pożądamy wysokiej skuteczności? Czy zdarza ci się w twoim życiu źle reagować na odmowę?
Na, na sytuację, w której ktoś ci mówi nie. My bardzo źle reagujemy na odmowę. Odbieramy to bardzo często jako porażkę, e, dlatego że może nie byliśmy przekonywujący, czasami chcemy coś załatwić z kontrahentem, czasami jest to nawet prośba o podwyżkę, tak? Idziemy do szefa i mówimy: szefie, no chcę podwyżkę, tak, bo staram się, pracuję i tak dalej. Jeżeli tak jest, to, to, to jest super, jeżeli tak to argumentujemy. Najgorzej jak argumentujemy, szefie, ja bym chciał podwyżkę. Dlaczego? No bo bym chciał, to to jest <laughs> słaba argumentacja. No ale czasami dostajemy odpowiedź, że nie. I teraz to powoduje u nas te wycofanie. A więc można powiedzieć, że jest to związane i to w większym lub mniejszym stopniu z pewnego rodzaju lękiem i im więcej takich sytuacji się zdarza, tym my bardziej się wycofujemy i tym bardziej dążymy do sytuacji, w której następnym razem nie poniesiemy porażki. I tradingowo jest to mechanizm połączony, no dlatego że my tradingowo nie wchodzimy w nowy świat, my nie wchodzimy w nowy organizm, nie używamy nowej głowy, nowego mózgu, nowego sposobu myślenia, tylko mamy cały bagaż doświadczeń, który jest za nami. Czyli jeżeli w życiu tego doświadczamy i ciężko nam jest z tym pracować, albo bardzo często nawet z tym nie pracujemy, nic z tym nie robimy, tylko no właśnie gdzieś tam się zamykamy, cofamy, kolejna prośba, czy też kolejna próba osiągnięcia czegoś powoduje, że my stajemy się bardziej pesymistyczni, mówimy nie, to już w ogóle, to, to ja nie, nie, nie będę prosić, raz mi odmówili, drugi raz mi odmówili, trzeci raz mi powiedzieli, że tak i tak i tak, to ja, więcej to ja nie próbuję, ja tam robię swój, no ja się nie będę, nikomu się nie będę narzucać i tak dalej, i tak dalej. Nie ma takiej strategii jak strategia z stuprocentową skutecznością. Coś takiego po prostu nie istnieje, jest to mit. Jest to tylko i wyłącznie wyobrażenie, że mi się uda. Przez tyle lat mi się nie udało, ale wielu osobom, które spotkałem na swojej drodze, dużo efektywniejszych, dużo lepszych, dużo mądrzejszych ode mnie, sprytniejszych, też tego nie osiągnęła. Czy zdarzyła się taka sytuacja, że poznajesz strategię, nawet we współpracy ze mną? Poznajesz strategię, jej zasady, plan działania, jak ją stosować. Zaczynasz to robić. I na początku jest ok, jest nieźle. Eee, wszystko działa. Miesiąc, dwa, trzy, bardzo różnie. Czasami tydzień, czasami kilka dni. I czy zdarzyła się taka sytuacja, że pojawia się ten jeden Scenariusz, ta jedna sytuacja, w której zaliczasz wtopę. Czyli twoje konto na początku, czy demo, czy realne, bo bardzo różnie zaczynamy, na początku fajnie szło, wchodzą, jest, mam sto procent, wszystkie pozycje wchodzą, take profity, zyski, jest za super strategia, mm, dopieszczona, ekstra to wygląda i pojawia się jedna wtopa. Coś w tej strategii jest nie tak, to może poszukam innej. To jest <laughs> bardzo częsty wariant, który wybieramy. Wariant trochę inny, jest bardziej optymistyczny z mojego punktu widzenia, w którym mówisz sobie, nie, to w tej strategii brakuje jeszcze jakiegoś wskaźnika, może dołożę wskaźnik jakiś X, nie chcę go nazywać zupełnie, żeby ktoś nie poszedł w tym kierunku. Jak go dołożę, to pewnie pójdzie nieźle. I to jest jeden proces działania. Drugi proces działania po tym fuck-upie, po tej sytuacji, po tych wtopach, z tą strategią mówisz, dobra, nie bardzo chcę się uczyć kolejnej nowej, bo tu już dużo poświęciłem czasu i dokładam ten jeden wskaźnik, ale nie jestem pewien, w związku z tym wezmę sobie, sprawdzę wykres historycznie, co tam na nim się dzieje i czy jak dawno temu miała miejsce podobna sytuacja i teraz co by tam można pokombinować, a więc zaczynamy szukać nowych zasad w tej strategii po to, żeby co zrobić? Po to, żeby uniknąć tej sytuacji tak zwanego tego stop lossa, utraty kapitału. Uwaga, jeżeli twoja reakcja jest y, bardzo emocjonalna, bardzo, bardzo ekspresywna i powoduje, że masz ochotę rzucić tym wszystkim, e, najlepiej w cholerę, za okno, e, jeszcze to się przekłada na twoje relacje prywatne, czy też tam gdzieś zawodowe i zawalasz inne rzeczy, bardzo się zniechęcasz, to to jest bardziej powiązane ze stanem lękowym niż ze strachem. Co zrobić z tą obawą, też z tym oczekiwaniem, że ta skuteczność ma być bardzo wysoka. Yy, zacznijmy od pierwszego elementu, który musisz zrozumieć, który w podejściu takim tradingowym, inwestycyjnym ma najwa- największe znaczenie, dobra? Elementem, który jest mega istotny, który musisz zdefiniować, uwaga, musisz zdefiniować, jak w twoim biznesie, w tym co robisz, a więc w tradingu, w twojej strategii, jak działa, to jest pierwszy element, prawo wielkich liczb. Co to oznacza i jak to mm, zdefiniować. Ja daję sobie taką, taki próg, czy też taki poziom, który pozwala mi zdefiniować, czy podejście inwestycyjne, czy dana strategia, a trafia tego naprawdę do mnie mnóstwo, Czy jest skuteczna, czy też nie i jaka ta skuteczność jest i czy w ogóle to ma sens, te podejście inwestycyjne, na podstawie, uwaga, stu scenariuszy zagranych od dechy do dechy zgodnie z planem, zgodnie ze strategią. Czyli sto setupów, okazji, które definiuje strategia. Jeżeli mam rozegranych, mam ustawionych, teraz nieważne czy plusy, czy minusy, to, to jest rzecz wtórna, ale dopiero wtedy mogę zacząć oceniać parametry tej strategii. Nie mogę podejmować tych decyzji, czy też opiniować, wnioskować tego na podstawie dziesięciu zagrań. Dlaczego? Dlatego, że w tradingu właśnie prawo wielkich liczb będzie działać. Chyba że ty szukasz albo oczekujesz tak zwanego złotego strzału. No więc złoty strzał, trochę jak w dużym lotku, no powoduje, że to jest złoty strzał, on jest unikatowy, jest wyjątkowy, jest prawie niepowtarzalny, więc wtedy nie mówimy w ogóle o strategii. I teraz, no ale Paweł, to jest super trudne, to będzie zajmowało mi mnóstwo czasu, to będzie lata czasami trwało, bo ta strategia pozwala zagrać raz w tygodniu, to ja mam teraz sto tygodni na to poświęcić, to jest dwa lata, to ja za dwa lata dopiero będę wiedzieć, co z tym zrobić. Ha, chcę ci powiedzieć, że nie. Możesz wykonać zajebisty manewr. Mianowicie, to jest drugi element, dobra? Nazywamy to Market Replay. Teraz co to oznacza? To oznacza, że dzisiejsze platformy handlowe to nie było dostępne lata temu. Bardzo tego żałuję, bo ja spaliłem mnóstwo czasu właśnie na to, żeby oczekiwać na okazję i tak dalej, i tak dalej. Market Replay to jest narzędzie, gdzie mówisz sobie, cofnę się z wykresem, bardzo często o to chodzi, z wykresem o dwa lata, o trzy lata. Nie mam, nie będę patrzeć na każdy dzień, jak to wyglądało, tylko cofam się z wykresem i uruchamiam odtwarzanie tego wykresu, a więc on będzie sobie leciał zgodnie z tym, co się historycznie wydarzyło, no bo ten market replay, o to w tym chodzi, ale ja będę używać danej strategii, danego planu inwestycyjnego po to, żeby co zrobić? Po to, żeby dostać odpowiedź, jak wygląda sytuacja, jak mogę ocenić tą strategię właśnie na podstawie stu scenariuszy. No więc jeżeli się cofnę o trzy lata i zacznę, zacznę sobie to sprawdzać, jak to się dzieje, no to dostanę być może sto zagrań, być, być może dwieście. Są do tego narzędzia, które to umożliwiają i można na świecach minutowych, pięciominutowych, dziesięciominutowych i tak dalej, na świecach godzinowych, więc odtwarzamy wykres i stosujemy tą strategię.
Na koniec, dzięki temu, jak dajemy zakończ, dostaniemy raport, dostaniemy podsumowanie, ile było tych scenariuszy, ile było pozytywnych, ile było negatywnych, ile razy zagrałeś pozycję short, ile pozycję long, jakie były parametry tychże pozycji. Następny element się pojawi, jeżeli go masz w strategii określonego, money management, a więc jakie było obsunięcie kapitału, a więc strata, która się pojawiła na twoim rachunku, jaki był zysk i tak dalej, i tak dalej. Dostajesz odpowiedź i chcę powiedzieć, że w zależności od skomplikowania strategii rok można odtworzyć, czyli go rozegrać. Czasami w jeden dzień, czasami w kilka godzin. I teraz ty poświęcasz kilka godzin, żeby ocenić strategię naprawdę w sposób profesjonalny, całe te podejście. Jeżeli masz narzędzie Market Replay, a masz, to nie popełniaj błędu, że odpalasz tylko i wyłącznie sobie wykres i przesuwasz go gdzieś tam wstecz i mówisz, a tu było tak, tu było tak, tu się cena zachowała tak, tu spoko i nazwijmy to, robisz to na oko. Nie odtwarzaj rynku sprzed dziesięciu lat, bo to nie ma sensu, rynek się bardzo mocno pozmieniał. Też nie odtwarzaj rynku sprzed pięciu lat, bo rynek znowu bardzo mocno się pozmieniał, ale sprawdź założenia strategii, no w ostatnich dwóch latach możesz to spokojnie zdefiniować, sprawdzić, zobaczyć. I teraz ostatni element, ja to nazywam faktorem tradera. E, faktor tradera mówi o tym, że mm, i to jest coś, co chciałbym powiedzieć, co ja sam osobiście zrobiłem. To jest kierunek, który ja wybrałem. E, mianowicie w zasadzie mamy dwa typy traderów. I ty też jesteś albo jednym, albo drugim. Albo będziesz wybierać ogólnie i tak, mimo wszystko, strategie, które mają wysoką skuteczność, powyżej osiemdziesięciu procent, to jest mniej więcej taki, taki próg. Dlaczego? Dlatego, że mimo wszystko bardzo często chcesz widzieć na swoim koncie transakcje zamykane pozytywnie, ale to będzie oznaczało, i musisz sobie zdać z tego sprawę, dzisiaj słuchając mnie, to będzie oznaczało, że twoje pozycje będą, jeżeli chodzi o wielkość tego zysku, one będą mniejsze, więc podejście bardziej scalpingowe na tak zwanych krótkich ruchach, są tego typu strategie, również w projekcie je prezentujemy, I okej. I to jest je-, jeden typ tradera, czyli ja liczę na bardzo dużą skuteczność, mogę zgarniać mniejsze ruchy, a więc jest to podejście bardziej skalpujące, no ale nie chcę widzieć na swoim koncie porażek, stop lossów, częstych stop lossów i tak dalej, i tak dalej. Drugi faktor to są traderzy, którzy akceptują, że w ich biznesie, w ich decyzjach będzie dużo sytuacji, w których nie mają racji. Nie chodzi o to, że strategia jest zła. Nie chodzi o to, że strategia jest, yy, no, nieskuteczna albo nie pozwala zarabiać, ale akceptują, że żeby odnieść, yy, sukces, czy też żeby zarabiać, po drodze będzie wiele porażek, pomimo tego, że zrobiliśmy wszystko zgodnie ze strategią. I to jest faktor, który ja wybrałem, dlatego że nauczyłem się akceptować porażki. To nie jest proste, to nie jest takie pstrykam palcami i teraz albo to, ten faktor, albo ten. Tego się trzeba nauczyć, tego trzeba doświadczyć, ale zrobienie prawa wielkich liczb i market replay bardzo mocno Ci pomoże w tym zakresie. Jeżeli w moim scenariuszu jakimś tam X ja ryzykuję załóżmy jeden procent, czyli jeżeli się pomylę, stracę jeden procent, ale jeżeli mój plan się powiedzie, zyskam dwa procent, czyli relacja ryzyka do zysku jest dla mnie pozytywna, uwaga, jeżeli będę miał rację. I teraz jeżeli moja skuteczność będzie wynosić tylko pięćdziesiąt procent, tylko, chcę powiedzieć, że to jest stosunkowo mała skuteczność, ale przy tym osiągalna dla większości z nas. Dla większości z nas. Dlatego ja to wybrałem. Jest to dla mnie dużo prostsze. Z drugiej strony, tak jak powiedziałem, jest ten element, że trzeba się nauczyć akceptować te sytuacje, w których nie masz, nie masz racji. I teraz co to oznacza? Jeżeli ja w pięćdziesięciu procentach przypadków będę miał straty na poziomie jednego procenta, takie założenie, taki money management i takimi strategiami ja się kieruję najczęściej, nie tylko, ale to jest najczęstszy mój wybór, no to stracę pięćdziesiąt procent swojego jakiegoś tam kapitału. To jest dużo. Ale pozostałe pięćdziesiąt procent transakcji, jeżeli mój money management, czy, czy też właśnie ta relacja ryzyka do zysku, e, w skrócie R R, my to bardzo często opisujemy, wskazujemy, będzie dwa do jednego, a więc dwa razy więcej mogę zyskać wtedy, kiedy mam rację, niż stracić, no to to oznacza, że w pięćdziesięciu procentach, czy też w pięćdziesięciu przypadkach zyskałem dwa procent. Tak upraszczając oczywiście. Nie da się mieć super skuteczności i przy tym mega super parametrów w postaci tego ryzyka do zysku.
Mogę podać życiowy przykład związany ze startupami. Przez te ostatnie lata zainwestowałem w około trzydzieści startupów różnych, naprawdę bardzo różnych, z różnych branż i chcę powiedzieć, że na te trzydzieści no wydałem, no dzisiaj to jest bardzo dużo pieniędzy, coś około miliona złotych i na te trzydzieści startupów tylko dwa, tylko dwa dzisiaj funkcjonują i działają, a chcę powiedzieć, że jeden z nich, ten drugi jeszcze nie, ale jeden z nich już pozwolił mi, że tak powiem, odzyskać wszystko to, co zainwestowałem w te trzydzieści startupów. I perspektywy są dalej rozwijające i tak dalej, i tak dalej. No więc moja skuteczność co do decyzji, co do intuicji wybierania projektów jest beznadziejna. Skuteczność, tak, że powiodły się plany, że zaufałem takim, a nie innym ludziom, tak dalej. I intuicyjnie totalnie słabo. Biznesowo ja jestem już na zero. Perspektywy do tego, że będę miał zyski, są bardzo duże. I uwaga, tylko dwa z trzydziestu pykają. Podsumowując, prawo wielkich liczb, market replay i dopiero ocena. I wtedy zdecydujesz, który ten faktor tradera bardziej ci leży. Czy szukasz strategii mimo wszystko o wyższej skuteczności, czy akceptujesz mniejszą skuteczność, ale wtedy ważnym czynnikiem jest ten parametr ryzyka do zysku, a więc należy na niego zwrócić uwagę, czy on jest mocno pozytywny. To jest czasami określane w raportach, jak będziesz robić market replay, profit factor. Profit factor, jeżeli jest powyżej dwa, taki, no będziesz to widzieć przy robieniu market replayu. Jeżeli jest powyżej dwóch, to znaczy, że skuteczność możesz mieć dużo, dużo niższą niż osiemdziesiąt procent. W granicach pięćdziesięciu sześćdziesięciu będzie super wow. Sprawdź, testuj i podchodź do tego w ten sposób. Na ten moment tyle. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego. Cześć.